Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Jeszcze mnie nie widać, ale zaraz będziecie mnie widzieli. Już za momencik, już za chwileczkę. Uwaga, jestem. Szczęść Boże, pokój i dobro. Zapraszam do wspólnej modlitwy Koronce do Bożego Miłosierdzia. Modlimy się za dusze w czyśćcu cierpiące, za konających dla nas o dobrą śmierć, za tego z nas, kto najbardziej potrzebuje modlitwy w intencji księdza Piotra Pawlukiewicza o radość nieba dla niego, za Darka po wylewie, o powrót do zdrowia, za naszą ojczyznę, za Ojca Świętego Leona czternastego, za każdego z nas, kto najbardziej potrzebuje modlitwy. Modlimy się dla nas o dobrą śmierć. Modlimy się o nowe powołanie kapłańskie, zakonne, misyjne. Kasia Kluska bardzo dzisiaj mówi, napisała, ciężko chorowała. Te pałki, mikrofony na temu kupione, nie, ale kupiłem dzisiaj znowu. To akurat tyle, Darek, co wrzucasz jedną ofiarę, bo to na temu kupuję. No ale różne inne rzeczy, także to też gdzieś tam wszystko się, no w granicach, jedna pałka w granicach trzydziestu złotych kosztuje. Dzisiaj kupiłem jeszcze dwie takie inne, bardziej pasujące do mikrofonu, który jest w środku. Nie będę <clears throat> roz, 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 rozrabia, rozbrajał tej pałki. No wiadomo, że to nie jest jakość firm, które są, specjalizują się, ale dużo też ułatwia. Jakość dźwięku jest też zupełnie inna, lepsza. Nie ma tego pogłosu. Moi drodzy, udostępniamy naszą koronkę do Bożego Miłosierdzia. Dajemy kciuk do góry. Zachęcam Was do tego, żeby napisać komentarz, skąd jesteście, o, za, o co się modlicie, za kogo się modlicie, żeby właśnie w ten sposób też, no, żeby było nas jak, nas jak najwięcej. Bardzo, bardzo Was o to proszę i za to bardzo Wam dziękuję. O dar życia wiecznego dla Ireny, Stanisława, Wiesława. Modlimy się też za hejterów, którzy się na każdej koronce praktycznie pojawiają, o nawrócenie. Modlimy się za tych, którzy odeszli od wspólnoty Kościoła, za tych, którzy przeklinają Kościół, wyzywają Kościół, za tych, którzy odrzucają, zabraniają nam na przykład mieć swoje prawa do tego w naszej ojczyźnie, także módlmy się o ich nawrócenie. No i oczywiście za siebie się wzajemnie modlimy, w intencji też mojej parafii w Koszarawie Bystrej, za wszyscy, za wszystkich, którzy prosili nas o modlitwę, za wszystkich uzależnionych różnymi uzależnieniami, które, które dotykają tych, którzy może z nimi walczą. W wiadomej Panu Bogu sprawie. Dziękuję, że się modlicie też za moje zdrowie, przyda się. No i na dole jest też, moi drodzy, pod transmisją mniej więcej w tym miejscu zakładka podziękuj. Gdybyście chcieli podziękować w formie wsparcia, superczatu, super naklejki czy comiesięcznej zbiórki, to wsparcia to bardzo Wam dziękuję. O zdrowie dla całej rodziny, od Renaty, o zdrowie dla córki Agnieszki oraz córki Matyldy, które łaski, łaski, które potrzebują. Um, ogrzewanie dziś włączyłem rano za szybko, te zimne klimaty. No tak to się niestety dzieje. U nas też już widać dzień mocno, mocno skrócony. Zapraszam Was do, do Koszarawy Bystrej. Piotr Niedziela, niech będzie pochwalony Jezus Chrystus, pokój, dobro, szczęść Boże. Witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie. Też za tych, którzy nam pomagają w klasztorze w jakikolwiek sposób, którzy pozwalają, pozwalają nam właśnie w ten sposób funkcjonować. Rozpoczynamy, moi drodzy, koronką do Bożego Miłosierdzia. Jeszcze raz e, przypominam, super chat, super naklejkę. Można, można też taką mieć gwiazdkę, e, gdzie można co miesiąc wspierać ten kanał. E, można się zawsze też wycofać, więc bardzo dziękuję, Darek. Liczę na słowo. Trzymam za słowo. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom, i nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Poczekajcie, moi drodzy, troszeczkę. Wierzę w Boga Ojca Wszechmogącego, Stworzyciela nieba i ziemi, i w Jezusa Chrystusa, Syna Jego jedynego, Który się począł z Ducha Świętego, narodził się z Maryi Panny, umęczon pod Ponckim Piłatem, ukrzyżowan, umarł i pogrzebion, wstąpił do piekieł, trzeciego dnia zmartwychwstał, wstąpił na niebiosa, siedzi po prawicy Boga Ojca Wszechmogącego, stamtąd przyjdzie sądzić żywych i umarłych. Wierzę w Ducha Świętego, święty Kościół powszechny, świętych obcowanie, grzechów odpuszczenie, ciała zmartwychwstanie, żywot wieczny. Amen. Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa, na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. O zdrowie dla mamy Grzegorza, o zdrowie dla, o modlitwę modlimy się w intencji Adama, o zdrowie dla córki z okazji urodzin i opiekę Matki Najświętszej od Marii Nowak. E, druga dziesiątka naszej koronki do Bożego Miłosierdzia o nietypowej porze. Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa, na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. O zdrowie dla rodziców Adama, Zacina? Czy wszędzie zacina? Chyba nie. Może u nas są słabe dzisiaj warunki, bo dość mocne były grady, więc grad, burze, wszystko, także może troszkę zacina. Trzecia dziesiątka. Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa, na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Czwarta dziesiątka naszej koronki do Bożego Miłosierdzia o nietypowej porze, w naszych intencjach za nas modlących się. Pamiętajcie o kciuku do góry, bardzo Was o to proszę i dziękuję. Mary Ger, Ger za dzieci, by nigdy nie odeszły od Maryi Jezusa, od Kościoła Świętego. Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa, na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Za nas wszystkich modlących się, ostatnia piąta dziesiątka, za tych, którzy nie potrafią się modlić. Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa, na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Święty Boże, święty mocny, święty a nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami i nad całym światem. Święty Boże, święty mocny, święty a nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami i nad całym światem. Święty Boże, święty mocny, święty a nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami i nad całym światem. O krwi i wodo, któraś wypłynęła z Najświętszego Serca Jezusowego jako zdrój miłosierdzia dla nas, ufamy Tobie. O krwi i wodo, któraś wypłynęła z Najświętszego Serca Jezusowego jako zdrój miłosierdzia dla nas, ufamy Tobie. O krwi i wodo, któraś wypłynęła z Najświętszego Serca Jezusowego jako zdrój miłosierdzia dla nas, ufamy Tobie. Jezu, ufam Tobie, Jezu, ufam Tobie, Jezu, ufam Tobie. Za zmarłą Irynę Zarudzką, która została zamordowana. Głośna sprawa, dzisiaj też to oglądałem w telewizji. Módlmy się też za naszą ojczyznę Polskę. Pod Twoją obronę uciekamy się, Święta Boża Rodzicielko, naszymi prośbami. Racz nie gardzić w potrzebach naszych, ale od wszelakich złych przygód racz nas zawsze wybawiać. Panno chwalebna i błogosławiona, o Pani nasza, orędowniczko nasza, pośredniczko nasza, pocieszycielko nasza, z Synem swoim nas pojednaj, Synowi swojemu nas polecaj, swojemu Synowi nas oddawaj. Przez wstawiennictwo świętego Michała, Archanioła, módlmy się za wszystkich zniewolonych, za, dla, za tych, którzy zwlekają ze spowiedzią świętą, o łaskę dobrej spowiedzi świętej.
Święty Michale Archaniele, wspomagaj nas w walce przeciw niegodziwości i zasadzkom złego ducha, bądź naszą obroną. Oby go Bóg pogromić raczył. Pokornie o to prosimy, a Ty, wodzu niebieskich zastępów, szatana i inne duchy złe, które na zgubę dusz ludzkich po tym świecie krążą, mocą Bożą strąć do piekła. Amen. Ela Stolarczyk prosi o modlitwę za męża. Pomódlmy się. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Dzisiaj urodziny Maryi, Matki Bożej Zielnej. Niech zioła Mai rozsiewa w naszych sercach Maryja. Więc bardzo, bardzo Wam dziękuję za obecność. Przyjmijcie Boże błogosławieństwo. Pan z Wami. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Życzę Wam dobrego wieczoru. Dziękuję Wam, że jesteście. Zachęcam Was, kto by mógł. sto siedemdziesiąt osiem urządzeń. Dawno tyle urządzeń nie było, czyli około, liczmy, trzystu osób się modli. Dajcie każdy, proszę Was, kciuk do góry. To jest pierwsza rzecz. Pod spodem, pod transmisją każdy niech wrzuci ten. I gdybyś chciał wrzucić, wesprzeć ten kanał, to ten Zachar Zacharow, pierwsze ostrzeżenie za wulgaryzm. Możecie też wesprzeć ten kanał przysłowiową złotówką, jakąkolwiek, jakimkolwiek datkiem. To pozwala mi na przykład na promowanie też filmów. Siewnej, tak. To efekt trzydziestu minut. Których trzydziestu minut? Ja myślę, że dopiero jest szesnaście, siedemnaście minut, bo te środki, które też wrzucacie, to pozwala mi też, moi drodzy, rozwinąć, rozwinąć skrzydła, że nie tylko inwestuję w sprzęt, ale też no, promuję filmy, które, które są dobrze sponsorowane, wykupuję po prostu w YouTubie e, sponsorowanie filmu i za jakąś określoną kwotę od dziesięciu do stu złotych. E, Q and A robi robotę, tak, u nas burza, Kasia Kluska, tak, Q and A, więc możecie też zadać pytanie Q and A. Teraz jest, może e, możecie zadawać pytania. Bardzo, bardzo Wam e, wszystkim dziękuję. Dziękuję też tym, którzy wspa-, wspierają. E, u mnie pięknie, ale rano tylko sześć stopni. Adam prosi o modlitwę za babcię Janinę. Modliliśmy się, ale jeszcze się pomodlimy raz. Wieczny odpoczynek raczej dać Panie, a światłość wiekuista niechaj mi świeci. Przez miłosierdzie Boże niech odpoczywa w pokoju wiecznym. Amen. Bardzo dobrze, że jesteście. Możecie zadawać pytania, możecie kogoś pozdrawiać, niekoniecznie tylko mnie, <laughs> ojca Tytusa, taki narcyz. To ja, narcyz się nazywam, dziękuję i przepraszam, ja tych słów nie używam.
Kasia, dzięki wielkie za to słowo, także bardzo, bardzo, bardzo dziękuję. Właśnie taki wyznacznik ma Kasia Kluska, ten niebieski, bądźmy w kontakcie pierwszy i później można inne mieć kolory. Biskupa Kleszcza nie, być może tak, nie, nie znam, nie znam, nie znam. Może z widzenia coś tylko Darek kojarzy. Eee... Wojciech Barucha, przekląłeś mnie, ale ja na ciebie, ja ciebie błogosławię. Właśnie tu widzimy Wojciech Barucha, zostawiamy go na razie, Grzegorz, Darek też zostawiamy. Darek, znaczy Wojciech użył klasycznego przekleństwa, abym był diabła. Nigdy nie będę diabła, przynajmniej na razie, w sensie takim, że nie wybieram zawsze Jezusa Chrystusa, nawet jeżeli ktoś mi źle życzy. A to jest typowy właśnie, macie przykład, przykład życzenia, życzenia przekleństwa. Czy znam, a kojarzę Zielone Pastwiska, czy znam ojca Romana z Wrocławia? Tak, ojciec Roman, jeśli dobrze kojarzę, był w Wambierzycach, też bardzo fajny człowiek. Tak, widzisz, Grzegorz, nie wiem dlaczego ciebie też blokuję, ale to spokojnie jest ok, już udostępniam. Także to możemy bez problemu te wiadomości Grzegorza wrzucać. Bardzo Wam dziękuję za obecność. Gdybyście mogli i chcieli, to możecie wesprzeć ten kanał właśnie teraz. Będziemy powoli kończyć do trzydziestu minut. Jak po wczorajszym meczu, no fajnie, końcówka była taka nerwowa. Cieszę się, że, że wygrali. No zobaczymy, to jakaś zawsze świeża krew. Więc ja przede wszystkim cenię dobrą piłkę. Ojciec nasz, Ojcze nasz, znasz mnie? Jezusa Chrystusa znam. Poznaję cały czas, bo mnie zaskakuje. Tak, tak, trzy jeden było w meczu. Właśnie ta, to na jed-, to, ta jedynka, no tak wpadła dziwnie trochę. Bardzo, bardzo dziękuję. Nie rozumiem, o czym piszesz, Molodec. Nie znam ani ukraińskiego. Nie wypowiadam się na tematy polityczne na tym kanale. Taka jest zasada. Na tematy polityczne w sensie takim bezpośrednim, właśnie po tym pytaniu, które teraz zostało zadane. Ale nie blokujemy orangutana. Bardzo proszę nie blokować orangutana. Zostawiamy to.
Dzięki, Majka, przyda się modlitwa, bo wiem, że szatan też we mnie uderza i to niekiedy bardzo mocno. Do trzydziestu minut dzisiaj nie dobijemy, a może? Bardzo. Za mną krzyż jest świętego Damiana, krzyż nasz franciszkański, w zasadzie ikona przy tym krzyżu, może nie tym dosłownym, ale święty Franciszek z Asyżu usłyszał: Franciszku, idź i odbuduj mój kościół. Początkowo Franciszek myślał, że chodzi o odbudowę murów, odbudowę struktur, ale przede wszystkim odbudową kościoła jest moja przemiana wewnętrzna serca i głoszenie Ewangelii. Mhm. Teresa Kowalczyk. Teresa, czy ty jesteś z Wrocławia, z Sychara? Powoli kończymy, lądujemy. A, Sokołów, dobra, bo to to zbieżność. Teraz już kojarzę zbieżność imion i nazwisk. Życzę wam, yy, dlatego nie obrażamy się na tych, którzy, nazwijmy to, yy, są gdzieś, nazwijmy to, trollami. To też są dzieci Boże, które też potrzebują naszej modlitwy, potrzebują naszego zauważenia, potrzebują naszego wsparcia, dlatego ich nie odrzucamy, ale też szanujemy się. Życzę wam dobrego wieczoru, trzymajcie się Jezusa, niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Jeszcze możecie wesprzeć ten kanał ostatni raz, podpowiadam. Czy święci mogą mieć skrzydła na ziemi? Nie. Dobijemy do dwudziestu pięciu minut i wyłączamy się.
Dobranoc, tak jest. dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden.